Moja cała rodzina chodziła do Kopernika. W tej szkole co mnie zaskoczyło, jak dużo możliwości mi dała.
Myślę, że jest to genialne miejsce, w którym możecie poznać świetnych ludzi. Chodzenie do tej szkoły pozwala uczestniczyć w wielu olimpiadach, rozwijać się wszechstronnie, ale tak jak chcemy. Jeśli jest się w czymś dobrym, to naprawdę szkoła nie przeszkadza w rozwijaniu swoich pasji. Umożliwia uczniom skupienie się na tym, na czym są, w czym są najlepsi. Zapraszam Was do Kopernika.
Zapraszam do naszej szkoły, licząc na to, że i Wy możecie tutaj coś ciekawego wnieść i po sobie zostawić.